Dziękujemy za zaufanie i wybranie naszej firmy. Jesteś dla nas najważniejszy.
Dzień dobry, ja dzwonię zapytać, jaki jest status mojej przesyłki. Dzień dobry, jaki był adres wysyłki? Na firmę PoROZUMieni. Rozumiem, że jeszcze pan nie otrzymał paczki. Dlatego dzwonię. Widzę w systemie, że paczka została dostarczona. Ja też tak widzę w aplikacji, dlatego dzwonię. To musi być jakiś problem techniczny. Ja przełączę pana do działu technicznego. Okej. Dzień dobry. W państwa aplikacji widzę, że paczka została dostarczona, ale ja jej fizycznie nie mam. Aplikacja jest zarejestrowana na numer, z którego pan dzwoni, tak? Tak. Dobrze, już sprawdzam. Proszę o chwilę cierpliwości. Ale... Dziękuję za cierpliwość. Rozumiem, że paczki pan nie ma fizycznie w ręku? Nie. Dobrze, rozumiem. Przełączę pana do działu finalizacji transakcji. Widzę, że nie odnotowaliśmy wpłaty, może dlatego. Już pana łączę. Do widzenia. <laughs> Czekajcie. Dzień dobry, dział finalizacji transakcji. W czym mogę pomóc? Na Państwa aplikacji widzę, że paczka została dostarczona, ale jej nie mam i co więcej, ponoć nie odnotowaliście mojej wpłaty. Dobrze, rozumiem, że aplikacja jest zarejestrowana na numer, z którego pan dzwoni, tak? Tak. Dobrze, proszę się nie rozłączać, już sprawdzam. Dziękuję za oczekiwanie. Wszystko się zgadza. Ja widzę, że środki zostały poprawnie zaksięgowane, więc wszystko tutaj jest ok. Nie wiem, dlaczego pana do mnie przełączono. Z racji, że nie otrzymał pan paczki, a w aplikacji jest taka informacja, ja pana przełączę do działu reklamacji. W porządku? Proszę o chwilę cierpliwości.
Dziękujemy za kontakt z działem reklamacji. Jesteś 59. w kolejce.
Tak?
Kurier. Dziękujemy za kontakt z działem reklamacji. Jesteś 58. w kolejce. Twoja sprawa jest dla nas niezwykle ważna.